Ochotnicza Straż Pożarna w Motyczu Poduchownym jest jednostką nienależącą do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Strażacy z Motycza w 2023 roku do zdarzeń wyjeżdżali 3 razy. Były to 3 miejscowe zagrożenia. Koszty utrzymania jednostki z budżetu gminy Gorzyce w 2023 roku. Na wydatki składają się m.in. koszty mediów, zakup paliwa, ubezpieczenie, wypłaty ekwiwalentów, koszty pracy kierowców, naprawy sprzętu, przeglądy techniczne, badania lekarskie, instalacja odgromowa. Natomiast w latach poprzednich koszty utrzymania jednostki z budżetu gminy kształtowały się następująco. Ochotnicza Straż Pożarna liczy 32 druhen i druhów, w tym 12 członków czynnych OSP wyznaczonych do składu osobowego jednostki operacyjno-technicznej Ochotniczej Straży Pożarnej w Motyczu. W minionym roku jednostka uczestniczyła w gminnych zawodach sportowo-pożarniczych, które w tym roku odbyły się na stadionie w Gorzycach. Druhny i druhowie brali udział i zabezpieczali wydarzenia o charakterze gminnym. Jedna osoba uczestniczyła w kursie podstawowym zorganizowanym przez Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Tarnobrzegu. Ostatnie 5 lat obfitowały w niespotykane do tej pory wydarzenia, m.in. w 2020 roku ogłoszono pandemię koronawirusa, a w lutym 2022 roku rozpoczęła się zbrojna agresja Rosji na Ukrainę.
W organizację pomocy włączyły się wszystkie jednostki OSP z terenu gminy. W czasie pandemii do najważniejszych zadań skierowanych do straży należało m.in. roznoszenie maseczek wśród mieszkańców oraz dezynfekcja pomieszczeń i budynków użyteczności publicznej. Najważniejsze zadania realizowane we współpracy z samorządem w związku z agresją Rosji na Ukrainę to m.in. pomoc przy organizacji miejsc noclegowych, dyżury na granicy w punktach recepcyjnych, pomoc przy organizacji pomocy humanitarnej, przekazanie sprzętu strażackiego dla Państwowej Służby Ukrainy dla spraw sytuacji nadzwyczajnych w ramach ogólnopolskiej akcji prowadzonej przez Państwową Straż Pożarną. Wykonanie rozbudowy budynku remizy OSP Motycze Poduchowne wraz z projektem o wartości 540 tysięcy złotych oraz zakup lekkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego za 600 tysięcy złotych.